Dzień dobry Państwu, witam serdecznie, Panie Pośle.
Witam pani redaktor, dzień dobry państwu.
Panie Pośle, ostatni raz na tego typu rozmowie spotkaliśmy się na półmetku Pana kadencji i wtedy padło takie zdanie, że po tych kolejnych dwóch latach będzie już widać duże efekty Pana pracy dla naszego regionu. Te efekty są, widać je, czy musimy jeszcze czekać te kilka miesięcy do końca kadencji?
Tak, to prawda, czas szybko biegnie, natomiast ja i moje biuro no, prowadzimy dosyć aktywną politykę informacyjną i poprzez media społecznościowe, czy też poprzez konferencje prasowe, ale również i poprzez ulotki informujemy na bieżąco mieszkańców o tym, co się dzieje w pracy posła. Niemniej jednak warto pewnie również przy dzisiejszej rozmowie powtórzyć pewne fakty. Trzeba zwrócić jeszcze uwagę na jeden fakt, że w ten czas, kiedy rozmawialiśmy, byliśmy jeszcze w przededniu wojny za naszą wschodnią granicą i to na pewno w dużej mierze determinowało również pracę posła i całego parlamentu, jak również całego rządu.
Mhm. Dokładnie tak.
Niemniej jednak wszystkie te sytuacje, które mieliśmy zaplanowane, no staramy się realizować. Trzeba tutaj wskazać na to, że samorządy polskie, samorządy również powiatu myślenickiego od dwóch lat są beneficjentami znacznych środków budżetowych, przede wszystkim środków inwestycyjnych, który, których w historii parlamentu, w historii samorządu polskiego do tej pory nie było.
Mhm.
To przede wszystkim środki z trzech źródeł. Pierwsze źródło największe to jest Polski Ład Inwestycje Strategiczne. Drugie to są, to jest rządowy program inwestycji drogowych, a tak samo rządowy program inwestycji lokalnych. To są trzy źródła uzupełniane jeszcze czasami przez samorządy z, z rezerwy ogólnej budżetu państwa na inwestycje. I tutaj warto powiedzieć, że oczywiście pozyskiwane środki na ważne inwestycje w powiecie myślenickim, tak jak na przykład kanalizację, inwestycje w wodociągi, inwestycje oświatowe, inwestycje w ochronę środowiska, inwestycje w sport, w młodzież, również w kulturę, nie byłyby możliwe bez takiego wielkiego zaangażowania burmistrzów, wójtów, radnych poszczególnych szczebli samorządowych.
ale też bez pracy intensywnej różnych zespołów w tych samorządach, zespołów pracowniczych, pod kierownictwem oczywiście szefów gmin. No i oczywiście, jeżeli tutaj mogę powiedzieć, to również przy wsparciu posła ziemi myślenickiej. Polski rząd od w zasadzie kilku już lat realizuje taką politykę zrównoważonego rozwoju mhm. i trzeba tutaj jasno podkreślić, że nie ma tutaj żadnego partyjniactwa, nie ma przydzielania środków w zależności od barw politycznych. Każda gmina, nawet najmniejsza, jest beneficjentem środków tych rządowych, które są przeznaczone na wyrównywanie szans, wyrównywanie szans społecznych, a również wyrównywanie szans między małymi miejscowościami a wielkimi miastami. Pamiętamy, że jeszcze kilka lat temu rozwój był opierany o rozwój wielkich miast, a później dopiero miały się rozwijać małe miejscowości. Dziś jest trochę inaczej. Idziemy zdecydowanie do przodu z różnymi inwestycjami.
Co to znaczy przy wsparciu posła Ziemi Myślenickiej? To znaczy, tak brzydko mówiąc, poseł Kurowski załatwił te pieniądze?
No, to jest zbyt duże uproszczenie, jeżeli można powiedzieć, załatwił te pieniądze. Tak jak powiedziałem, podstawą wszystkiego jest właściwy i dobrze przygotowany wniosek. Natomiast moim zadaniem jest raz rozmowa z samorządowcami i poznanie ich potrzeb, a jako były samorządowiec i wewnętrznie czujący się obecnie również w takiej, w takiej roli, znam tą sytuację, wiem, jak rozmawiać z, i z mieszkańcami, i z radnymi, i z wójtami, burmistrzami. Próbuję się wsłuchiwać w te potrzeby, a później przenoszę to na grunt różnych ministerstw, rozmawiam, lobbuję, przedstawiam sytuację i potrzeby tych miejscowości tutaj z naszego terenu. Z naszego terenu, bo dziś mówimy przede wszystkim o terenie ziemi myślenickiej, ale też szerzej mówiąc o regionie kilku powiatów.
Czyli to wsparcie Pana w pozyskiwaniu tych funduszy to jest ten duży efekt Pana pracy, który jest widoczny. Mamy tak to rozumieć?
No, staram się aktywnie uczestniczyć w życiu społeczności lokalnej, również akty- być aktywnym na forum parlamentu w Warszawie, w różnych ministerstwach, gdzie zapadają ważne decyzje.
Bo wie Pan, przez konkrety rozumiemy mm, pewne rzeczy, które udało się zrealizować. Trwają rozmowy, spotykacie się Państwo i jakby to jest w porządku, to jest okej, ale społeczność oczekuje tego, co konkretnie poseł zdziałał w konkretnym temacie. Czyli przywieźliśmy wóz strażacki na przykład. Nie wiem, droga Zakopianka, o którą bardzo często pyta społeczność lokalna. Co w temacie Zakopianki, jak dalej się rozwija, czy aktualne są te plany, które jeszcze dwa lata temu były ustanawiane?
Odniosę się najpierw do tego pierwszego tematu.
Mhm.
Przywieźliśmy wóz strażacki. No akurat y, trzeba powiedzieć y, taką sytuację, że na przykład ten miniony rok dwa tysiące dwudziesty drugi był chyba najlepszy w historii powiatu myślenickiego, bo y, przywieźli, przywieźliśmy do ziemi myślenickiej dziesięć samochodów strażackich.
Mhm.
Te, które będą służyły i strażakom bezpośrednio, ale też przede wszystkim mieszkańcom ziemi myślenickiej do podniesienia bezpieczeństwa. dziesięć samochodów, w tym cztery samochody średnie pożarnicze i pozostałe samochody to są samochody lekkie, też ważne dla, dla strażaków. To jest też, myślę, że efekt pracy posła, mojej determinacji i w, i w województwie, i w Warszawie, w Komendzie Głównej, bo tak jak powiedziałem, wcześniej takiej ilości samochodów nie było.
Mhm.
Trzeba powiedzieć, że nawet jedenaście, bo jeszcze był jeden samochód, który, który był przeznaczony dla Państwowej Straży Pożarnej w Myślenicach. Natomiast odnosząc się do tej drugiej tematyki, czyli o, pyta Pani o, o Zakopiankę, to bardzo ważny temat na pewno dla mieszkańców ziemi myślenickiej, a ja myślę, że również i całej Polski.
O Zakopiankę. Dokładnie tak.
No, powiem tak, są to potężne inwestycje, które, które warto pokazać i myślę, że mamy tu przede wszystkim na myśli ten odcinek od Myślenic do Głogoczowa, a być może nawet od Pcimia do, do Głogoczowa. I, i pamiętamy, że pierwszym, pierwszą inwestycją, która została już zakończona i oddana, to jest rondo w, w Pcimiu, które służy mieszkańcom dzisiaj i wydaje mi się, że bardzo dobrze spełnia swoją rolę i zadanie, bo kiedyś pracując w gminie Pcim byłem niejednokrotnie świadkiem tego, że tam co rusz dochodziło do różnych kolizji, do różnych wypadków.
Mhm.
Dziś chyba się to uspokoiło. Natomiast pozostałe inwestycje w Myślenicach, w Jaworniku, w Krzyszkowicach, w Głogoczowie są na pewnym etapie. I tu trzeba warto, warto wspomnieć również o tym, że każda inwestycja, a tym bardziej taka inwestycja bardzo szeroka, jakie są inwestycje drogowe, wymaga w zasadzie, powiedzieć, można powiedzieć, trzech okresów. Pierwszy okres to jest okres decyzyjny, można powiedzieć decyzji również politycznej i finansowej.
Mhm.
Drugi okres to jest okres przygotowawczy, związany z, z projektowaniem, z uzyskiwaniem różnych decyzji środowiskowych, decyzji o Z R I T również. A trzeci etap, chyba już ten, można powiedzieć, najbardziej widoczny, no to jest etap wykonania. My dziś w zasadzie jesteśmy na wszystkich tych inwestycjach, o których wspomniałem, jesteśmy na etapie, po, w, po pierwszym etapie i w zasadzie weszliśmy w drugi etap realizacji, ten w zasadzie najdłuższy, ponieważ przygotowanie tych dokumentacji jest, no jest czasochłonne, jest pracochłonne i również wymaga różnych konsultacji społecznych, co niejednokrotnie no, nie jest rzeczą łatwą, bo czasami interesy różnych osób prywatnych są w jakimś sensie też naruszone przy okazji tak dużych inwestycji.
Mhm.
Ale realizujemy to zgodnie z pewnymi harmonogramami. I tutaj jeżeli...
No właśnie, o tym harmonogramie chciałabym y, powiedzieć, dlatego że rozmawiając blisko dwa lata temu podawaliśmy konkretne daty.
I tu
Czy coś w tym temacie się zmieniło?
zasadniczo nie, przy czym zasadniczo nie, natomiast powiem, powiem tak.
Chodzi mi głównie o Myślenice, Jawornik, Głogoczów.
Moja wiedza jest czerpana oczywiście z informacji od Generalnej Dyrekcji, bo myślę, że to jest podstawowe źródło takich informacji prawdziwych.
Mhm. Mhm.
I tutaj mogę powiedzieć tak, że jeżeli chodzi o, na przykład o Myślenice, o skrzyżowanie z ulicą Sobieskiego, jest, jesteśmy na takim etapie, że w, prawdopodobnie w miesiącu marcu będzie złożona wniosek o Z R I T.
Z ulicą Sobieskiego.
Czyli można powiedzieć ten już ostat, ostat, trzeci etap, drugi jeszcze, ale, w, ale początek trzeciego, czyli jeżeli uzyskamy już decyzję Z R I T, w ten czas mamy już, można powiedzieć, realizację.
Mhm. Trzeci etap. Mhm. Ale początek trzeciego jakby.
Czasami albo dosyć często wydaje się Z R I T z jednoczesną klauzulą natychmiastowej wykonalności. I w ten czas w zasadzie wykonawca może wchodzić bezpośrednio na robotę. Jeżeli teraz przystąpimy w marcu do, bo takie są plany, żeby ten Z R I T wnioskować przez Generalną Dyrekcję, no to myślę, że parę miesięcy pracy nad, nad Z R I T-em i następny etap to już będzie etap realizacji. Idąc dalej do Jawornika, bardzo ważna inwestycja, ponieważ, ponieważ ona również będzie się wiązała z inwestycją kolejną, czyli z obwodnicą północno-wschodnią Myślenic.
Myślenic. Mhm.
Ale mówię, to jest jakby, jakby następny etap.
Tak, zostańmy przy przejazdach.
Natomiast ten, który dzisiaj mówimy o Jaworniku i o połączeniu z drogą Sułkowicką, to dzisiaj drogą wojewódzką dziewięć pięć pięć, to dzisiaj jesteśmy na takim etapie, że jesteśmy i po konsultacjach społecznych i w zasadzie jest kilka wariantów koncepcji do wyboru i tu jesteśmy prawie na końcu tej, tej drogi.
Z drogą wojewódzką. Mhm. Tak.
Niemniej jednak są też rozmowy jeszcze z mieszkańcami, którzy prawdopodobnie albo będą musieli być wysiedleni w tym, w tym miejscu, albo jakieś rozwiązanie musi być znalezione takie, które pozwoli również zamieszkiwać tym mieszkańcom, jeżeli nie będą chcieć zmienić miejsca swojego zamieszkania.
Mhm. Mhm.
I tutaj jesteśmy przed decyzją środowiskową. Jeżeli, i myślę, że jeżeli chodzi o wniosek o decyzję środowiskową z kolei, jest możliwy tak samo tutaj przełom lutego i marca, takie mam informacje z Generalnej Dyrekcji. Jeżeli będzie decyzja środowiskowa, myślę, że ona około sześciu miesięcy potrwa.
Mhm.
Następnym etapem będzie wniosek o Z R I T. No i następnym to będzie realizacja. I tu chcę powiedzieć, że od początku w harmonogramie, z tego co ja pamiętam w tej chwili, sama realizacja tej inwestycji była planowana przede wszystkim na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące dwudziestego szóstego, czyli to był jakby główny trzon realizacji.
Sześć.
Widzimy, oczywiście wychodzimy poza ten okres, można powiedzieć, wyborczy, który kto niejednokrotnie może to zarzucać, no ale nie chodzi o to, żeby, żeby tutaj wybory determinowały pewne działania, chodzi o to, żeby przygotować dobrze inwestycje i dobrze ją zrealizować.
Idźmy zatem dalej. Krzyżkowice.
Krzyżkowice, No myślę, że chyba najbardziej znana sytuacja, bo i związana z pewnymi protestami społecznymi, ale, ale i tutaj trzeba, y, informacja jest taka, że y, Z R I T może być wnioskowany w miesiącu jeszcze marcu tego roku.
No właśnie, na co mogą liczyć mieszkańcy Krzyżkowic? Mhm.
Tam pamiętamy, że było, było odwołanie od decyzji środowiskowej. Niemniej jednak to odwołanie zostało, zostało uchylone i podtrzymana decyzja środowiskowa chyba w miesiącu grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego. Wobec tego w tej chwili są tam robione już badania też geologiczne w, w różnych miejscach tego terenu i myślę, że następnym etapem będzie wniosek o Z R I T w miesiącu marcu, taka jest informacja. Następny etap, jeżeli można popatrzeć na Głogoczów, to jest, można powiedzieć, najmniejsza, naj, najmłodsza inwestycja z tych, których wcześniej wymieniłem.
Głogoczów? Mhm.
Mianowicie w tej chwili jesteśmy po konsultacjach społecznych. Te konsultacje odbyły się w grudniu ubiegłego roku.
Mhm.
No i mieszkańcy mieli możliwość złożenia ankiet ze swoimi uwagami i to zostało w tej chwili dostarczone do Generalnej Dyrekcji. Jeżeli wszystko pójdzie tak jak należy, to myślę, że po połowie tego roku, czyli w drugiej połowie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, jest możliwość pewnie wnioskowania o decyzję środowiskową.
A teraz na podsumowanie kolejny ważny temat drogowy, czyli Nowa Zakopianka. Którędy będzie przebiegać, panie pośle?
No, gdybym chciał powiedzieć, którym to będzie, to bym był chyba tutaj prorokiem, natomiast tego nikt nie wie do tej pory, ponieważ sami doskonale pamiętamy, że Nowa Zakopianka miała być bardzo upubliczniona i miał być wybrany wariant społeczny.
Mhm.
No niemniej jednak z tego w zasadzie widzimy, że nie wyszło nic z tego wariantu społecznego, no ponieważ żaden z samorządów albo i samorządy między sobą nie dogadały się co do wspólnej linii przebiegu tej, tej Zakopianki.
Mhm.
No i w tej chwili jest decyzja po stronie Generalnej Dyrekcji, czy dalej kontynuować pracę, czy na razie je wstrzymać i, i, no i pracować nad tym, żeby dopracować się jakiegoś wspólnego przebiegu. Tych przebiegów jest kilka, każdy oprotestowany w zasadzie przez społeczności lokalne, przez samorządy.
No właśnie.
Ja rozumiem tę te sytuację oczywiście i na pewno wszystkie argumenty lokalnych społeczności biorę tak samo pod uwagę w swoich rozmowach i też w ministerstwie. Natomiast rozumiem też drugą stronę i rozumiem też różnych mieszkańców, którzy też chcieliby jeździć po dobrych drogach, bo myślę, że każdy jeden, i ja, i pani redaktor, i pewnie większość mieszkańców Myślenic i, i całego powiatu myślenickiego jeździ po kraju, po Polsce i chwali sobie dobre drogi, jeżeli są bezkolizyjne, bezpieczne, szybkie, gdzie można komfortowo dojechać do, do celu, na przykład na północ kraju.
Mhm.
Tak samo z północy na południe ludzie chcieliby dojeżdżać dobrze. Natomiast jedna rzecz, którą też podnosiłem już w jakimś innym, pamiętam, wywiadzie, To jest sprawa starej Zakopianki i ewentualnie przystosowania jej do, do tych para...
Mhm. Czyli nowa miałaby biec wzdłuż starej, czy całkiem przystosowanie starej Zakopianki?
No właśnie do tego, właśnie do, właśnie do tego chciałbym się jakby odnieść tutaj, ponieważ są też takie głosy.
Mhm.
Natomiast na dzisiaj, z tego co mam informację od, z ministerstwa i z Generalnej Dyrekcji, twierdzi się, że się tego nie da. Natomiast uważam, że tutaj chyba zabrakło takiej, takiej prawdziwej, szczegółowej, wiarygodnej informacji dotyczącej tego, dlaczego się nie da.
Mhm.
Ponieważ myślę tak, że każdy rozsądny mieszkaniec, jeżeli by miał wyłożone to dokładnie, to w ten czas zrozumie, dlaczego się nie da.
Mhm.
Nie wiem, łuki są nie, bez parametrów, nie da się tego wyprostować, wzniesienia są za ostre, powodowałoby to różne perturbacje, ale to wymagało wyjaśnienia. Tego chyba do końca zabrakło w szczegółowości i myślę, że również te elementy, które dotyczyły tych różnych emocji, napięć dotyczących różnych przebiegów tej Zakopianki, również się pewnie z tym w jakiś sposób wiązały. No ale czas pokaże, myślę, że tak czy inaczej pewnie jakieś prace będą trwały i, i pewnie mieszkańcy też będą informowani na bieżąco o, o tych sytuacjach.
No właśnie, co my jako mieszkańcy mamy teraz robić? Czekać na informacje? Czy jeszcze mamy jakiś wpływ na to, jak będzie przebiegać ta nowa Zakopianka?
No, trudno powiedzieć, my jako mieszkańcy, jako ogół mamy swoich przedstawicieli.
Mhm.
Mamy przedstawicieli w postaci samorządowców, no i oczywiście jeżeli samorządowcy w jakiś sposób będą też posła prosili o pomoc, no to będę tym, tym, tą osobą, która będzie w jakiś sposób przekazywała te informacje dalej i, i też reprezentowała interesy mieszkańców. Natomiast no, nie ma takiego, takiego, takiej możliwości, żeby każdy jeden mieszkaniec no, próbował kreślić Zakopiankę na swój sposób. Są ku temu powołane instytucje, są fachowcy, którzy się kształcili wiele lat na ten temat, natomiast naszą rolą jest to, żeby próbować tak pokierować i, i nawet czasami protestować w pewnych sytuacjach, tak żeby ta faktyczna droga ostatecznie, która kiedyś będzie przebiegała, no, jak najmniej interesów również prywatnych naruszała w sensie tym, żeby nie no, niszczyć, powiedzmy, życia takiej czy innej grupie społecznej.
Mhm. Mhm. Wspomniał Pan wcześniej, że często spotyka się z mieszkańcami. Jakie są najczęstsze ich prośby i czy one są inne niż jeszcze były blisko trzy lata temu, kiedy obejmował Pan urząd poselski?
Te spotkania się odbywają i tutaj w biurze w Myślenicach. Ja również jeżdżę dosyć często w teren na różne spotkania i z mieszkańcami w grupach, czy zebraniach wiejskich, czy też do różnych stowarzyszeń.
Mhm.
I tutaj trzeba powiedzieć, że to są bardzo różne tematy. To są tematy Takie całkiem prozaiczne, życiowe, indywidualne, które często wymagają rozmowy i nieraz nawet rozmowa wystarcza do tego, żeby jakoś temat się rozwiązał. A czasami też pomagam poprzez mojego prawnika, który jest do mojej dyspozycji i, i wspólnie tutaj jakieś rozwiązanie znajdujemy. To są czasami sprawy dotyczące relacji między prywatną osobą a jakąś instytucją publiczną, samorządem dosyć często. To w ten czas rozmawiam i z wójtami, z burmistrzami na ten temat, w jaki sposób próbujemy zaradzić tematowi. Natomiast drugą grupą jakby tematów, które, no, które się rozwiązuje, to, to są też tematy związane z, ze samorząd, z samorządami, plus różne stowarzyszenia, które przeważnie zwracają się o jakąś pomoc w, też w lobbingu, w przekazywaniu informacji dalej do instytucji, no przeważnie związane z wnioskami, które piszą o różne sytuacje w swojej działalności statutowej.
Mhm.
No i tutaj staram się też w jakiś sposób z nimi nawiązywać kontakty i pomagać, na ile to jest możliwe w ramach kompetencji posła.
Panie pośle, do końca kadencji zostało kilka miesięcy. Jakie plany chce Pan dopiąć do końca, aby móc powiedzieć, że te głosy, które oddali mieszkańcy w dwa tysiące dziewiętnastym roku, te ponad dziesięć tysięcy głosów nie poszło na marne?
Oczywiście z pokorą tutaj podchodzę do, do tego tematu. Liczę na to, że te dziesięć tysięcy pięćset dwadzieścia pięć głosów, bo do dzisiaj bardzo dobrze pamiętam tą, tą liczbę, zostaje i mam nadzieję, że, że może się jeszcze powiększy.
Mhm.
I to myślę, że praca posła, ta trzechletnia już, a w zasadzie będzie prawie czteroletnia, udowodni, żeby przekonać tak samo inne osoby do tego, żeby zagłosować kiedyś w przyszłości być może na posła właśnie Władysława Kurowskiego. A jest wiele tematów do dopięcia. Mówiłem o tych tematach inwestycyjnych. W zasadzie w każdym jednym samorządzie dzieje się już dzisiaj dużo, a będzie się dalej jeszcze dziać jeszcze więcej, ponieważ te środki, o których wspomniałem wcześniej, z tych trzech funduszy uzupełniane jeszcze tą subwencją inwestycyjną z budżetu państwa, z rezerwy budżetu państwa, to pani redaktor, no, jest to kwota ogromna, bo ona wynosi na dzisiaj około trzystu osiemdziesięciu milionów złotych w powiecie myślenickim.
Mhm.
trzysta osiemdziesiąt milionów. To myślę także o takiej kwocie, to myślę nawet nikt nie marzył jeszcze parę lat temu, że będzie mogła być zainwestowana w ziemię myślenicką. I tutaj mówię tylko o tych inwestycjach strategicznych, o które wnioskują mieszkańcy i o które, i które realizują samorządowcy. Nie mówię tutaj o Zakopiance.
Mhm.
Zakopianka to są następne setki milionów, które będą zainwestowane, ponieważ programy inwestycyjne dla tej Zakopianki są zatwierdzone. I tutaj w każdej jednej miejscowości jest wiele, wiele tych ważnych inwestycji. Patrząc na Myślenice, mamy inwestycje edukacyjne, jest Szkoła w Drogini w tej chwili realizowana, czyli sala gimnastyczna z otoczeniem całym w Drogini. Myślę, że za chwilę będzie realizowana również szkoła w Osieczanach, ale mamy też dla młodzieży Skypark, który się w tej chwili już realizuje na Zarabiu. Mamy przedszkole w Jaworniku, które wiele, wiele, wiele lat było obiecywane i w końcu doczekało się realizacji. I mam dużą satysfakcję, że również przy moim udziale jest wiele dróg. Z Funduszu Drogowego, pani redaktor, jest realizowane w tej chwili ponad trzydzieści pięć kilometrów dróg samorządowych. Co ważne, trzeba powiedzieć tutaj, że również są drogi w dużej mierze powiatowe realizowane, bo myślę, że około piętnastu kilometrów dróg jest realizowanych z budżetu państwa, współfinansowane z budżetem powiatu. I patrząc po kolei na gminy, w Sułkowicach również szkoła w, w Harbutowicach, również kanalizacja w Krzywaczce już są realizowane. Dalej idąc Siepraw, ma być realizowane przedszkole w Zakliczynie, bardzo potrzebne tak samo, ale jest zrealizowany, zrealizowana ścieżka rowerowa, którą mieliśmy okazję również otwierać. Jest realizowany, są realizowane kanalizacje. Dalej idąc w Dobczycach, droga w, w, w środku miasta, kanalizacje, odwodnienie Zarabia. Jest zrealizowana szkoła w Dziekanowicach, która też była współfinansowana, ale też jest zrealizowane, jest zrealizowane już centrum przeciwpożarowe dla młodzieży w Dobczycach, też bardzo fajna inwestycja.
W Dobczycach.
Idąc dalej w, w, w Wiśniowej, Wiśniowa też realizowała chodnik przy drodze wojewódzkiej dziewięćset sześćdziesiąt sześć z zatokami w Wiśniowej, w Poznachowicach Dolnych, w Wierzbanowej, ale też będzie realizowana sala gimnastyczna w, w Lipniku, w, w Raciechowicach. Piękna inwestycja, w której na pewno nigdy Raciechowice by nie zrealizowały, bo przecież wiemy, jakie mieli problemy finansowe. Na przykład inwestycja wodociągowa w, w Poznachowicach Górnych, ale też inwestycje wodociągowe drobniejsze, na przykład w Czasławiu. Są też, będą realizowane inwestycje w pięciu szkołach w, w gminie Raciechowice. I mówię, no jest tych, jest tych inwestycji bardzo wiele. W Pcimiu zrealizowane skrzyżowanie, zrealizowane jest przedszkole samorządowe w Stróży, realizowana jest modernizacja, bardzo duża modernizacja szkoły podstawowej w, w Trzebuni, w Lubniu, z kolei też piękny teren wokół szkoły w Skomielnej Białej, też piękna droga w, w Krzeczowie zrealizowana. Realizowane są termomodernizacje budynków oświatowych, podobnie zresztą jak w Tokarni, też na wszystkich budynkach instytucji publicznych są zainstalowane fotowoltaiki, które mają ograniczać jakby zużycie, zużycie prądu. I tak jak widzi pani redaktor, każde jedno jeden samorząd realizuje bardzo dużo inwestycji. Ja się bardzo cieszę, że mogłem w jakiś sposób tutaj w tym, w tym pomagać.
I tu się zatrzymajmy, bo wiem, że odpowiedź będzie brzmiała, że to do mieszkańców należy ocena, ale chciałabym usłyszeć od Pana, jak Pan ocenia swoją pracę, jak Pan ocenia swój wkład w rozwój regionu, w rozwój ziemi myślenickiej.
Jeżeli zawsze chciałoby się więcej. Ja mówię, nie jestem nasycony, jeżeli chodzi o, o tą pracę. Na pewno nam trochę zachwiała sprawa pandemii, ta dwuletnia sytuacja, ale jak sama pani redaktor widzi, myślę, że mieszkańcy to też zauważają, że zmienia się nasza rzeczywistość wokół nas. Ona dzisiaj już jest widoczna w postaci różnych inwestycji, ale myślę, że jeszcze jak minie ten rok, o którym mówiliśmy o dwóch latach, że się zmieni bardzo, to będzie to jeszcze, jeszcze bardziej widoczne. Ja to oceniam bardzo pozytywnie z punktu widzenia mojego, ale też mojej całej formacji, którą też reprezentuję. Polski rząd i inwestuje w, w lokalne społeczności, ale też reaguje na bieżąco na różne sytuacje kryzysowe, które potrzeba realizować dla mieszkańców. Pytała Pani wcześniej jeszcze o to, czy trzy lata temu były inne, inne sytuacje, inne wnioski, inne prośby mieszkańców.
Mhm. Inne prośby, tak, inne wnioski.
No, w pewnym sensie tak, bo jeszcze trzy lata temu na przykład nigdy nie było takiej sytuacji, żeby ktoś przyszedł do mnie i, py- i mówił, jak on, jak on sobie ma kupić węgiel.
Mhm, rozumiem.
A w tym roku takie były, ale one były związane z tym zamieszaniem na rynku paliw, z którymi rząd sobie bardzo dobrze poradził, razem przy współpracy z samorządami, ale trzeba było ten pomysł jakby mieć i go wdrożyć, zrealizować.
Energetycznym, tak.
Każda jedna sytuacja taka kryzysowa wymaga pewnej reakcji i zaradzenia sobie. No pamiętamy doskonale o tym, jak Donald Tusk szukał tych różnych przycisków, pieniędzy nie było. Natomiast dzisiaj widzimy, że sytuacja jest jednak diametralnie inna i na różne sytuacje kryzysowe potrafimy też znaleźć w jakiś sposób rozwiązanie.
To na koniec pozwolę sobie zacytować Pana wypowiedź sprzed minuty. Jestem nienasycony. To znaczy, że poseł Władysław Kurowski będzie ponownie startował w wyborach parlamentarnych, które odbędą się na jesieni bieżącego roku.
Tak, pani redaktor, będę startował. Oczywiście muszą być spełnione jeszcze dwa warunki.
Mhm.
Pierwszy warunek to kwestia zdrowia, które nigdy człowiek do końca nie jest, nie jest pewny, a drugi warunek to jest to, że moja formacja mi dalej będzie chciała zaufać, no i wystawi mi na listy wyborcze.
Kiedy będziemy o tym wiedzieć? Tak na sto procent.
No, myślę, że to jest kwestia kilku miesięcy.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Życzymy wszystkiego dobrego.
Serdecznie dziękuję pani redaktor, serdecznie dziękuję państwu.
Do zobaczenia, do widzenia.
Do widzenia.